Mamy dzisiaj piękny, słoneczny dzień. Jestem tak jak wczoraj w tej oto miejscówce i obecnie nagrywam skład, który będzie jechał i który ma podane S dwa na następnym semaforze półsamoczynnym. Na razie mało pociągów przyjeżdża. Przed chwilą złapałem sto sześćdziesiąt, które nie jest często spotykane w tych okolicach. Było to T L K Czechowicz. Wcześniej przyjechał jeszcze Zielonogórzanin z Gryfinem dwadzieścia lat P K P I C. I to tyle na razie z dzisiejszych rarytasów. Szukamy kolejnych. Tam jest mostek z różnymi rzeczami. Przepraszam za obraz falujący, ale ciepło jest. A moja kamera ostatnio nagrywała w zimnie. Czekamy na wjazd tego oto pociągu. Za chwilę pewnie będzie. Jestem wysoko dość położony, bo na górce. Przez cały ten czas przejazd był zamknięty, więc między innymi dlatego zostawiłem samochód i poszedłem gdzieś indziej. Było R P jeden, ale było to R P jeden Flirta, który tam sobie mknie w tle. Ale my dzisiaj nie zajmujemy się flirtami, tylko czekamy na jakiegoś icka. Semafory powtarzające wykazują, jak tam nawet są podane S jeden. Tutaj semafor powtarzający wskazuje, że następny sygnał to S dwa, natomiast drugi, że S jeden.
No i wyłania nam się... I wyłania nam się piękne E P zero siedem z żółtym czołem. Czy to będzie te cztery cztery dwa, które widział dzisiaj mój kolega? Jest to E P zero siedem cztery cztery dwa. Z żółtym czołem tradycyjnie i z randomowym telka.